Hejka wszystkim, zapraszam na dzisiejszy odcinek. Dzisiaj pokazuję moje wszystkie squishy. To jest jedno z wszystkich, a zaraz pokażę Wam resztę. Przy okazji będę jeszcze opisywać te squishy, więc tak, to jest squishy takie z literą Z. Bardzo fajnie się ściska, jest takie kolorowe. A teraz będzie moja skromna kolekcja. Skromna kolekcja napojów. Jako się poukładałam, ale Mirinda nie stoi, więc od niej zaczniemy. To jest Mirinda. Tak i zrobiłam takie paski i długo mi to zajęło strasznie. No i jest Mirinda. Trochę się tu odklejała, ale to nic. Ściska się w miarę git. No i jest fajna. Drugim napojem, który pokażę, będzie Fanta. Tutaj jest taka Fanta robiona na szybko i trochę słabo się zgniata, ale nie będę jej tak mocno zgniatać, ponieważ wtedy straci kształt. No ale jest taka Fanta. No i w sumie jest git. Dobra, zbliżyłam je i teraz może być kola, którą też zrobiłam na szybko. No, trochę taki dziwny napis, ale no jest git. Ściska się też w miarę git. Jest duża, więc jak Coca-Cola. Mam też Pepsi i ona ma inną watę niż wszystkie inne. I nie ma taśmy i mi się tu rozerwała. I ma zawleczkę. Jest trochę słaba, ale do ściskania i w wyglądzie jest fajna. Teraz weźmy Tymbarka. Tymbark ma strasznie za mało waty i się zniekształca. Tymbark arbuzowy, więc nie będę go ściskać za bardzo, ale wyszedł mi też dobrze. I ostatnie squishy to Sprite. Też dobrze wyszedł, dobrze się zgniata, ładnie wygląda. I chciałam mieć kolekcję napojów i nie wiedziałam, jakie jeszcze są. I wzięłam właśnie Sprite'a do zrobienia. I teraz takie squishy. Neodymowy kasta to logo. Zapraszam dzisiaj na film o 17. Zawsze co tydzień w soboty o 17, więc zapraszam na kanał. A, no i jeszcze zgniata się bardzo dobrze, jest fajny. I zasubskrybujcie, bo jest warto. Teraz mamy kolekcję sushi. Mam 5 takich rolek, tylko one się źle zgniatają, bo dawałam woreczki. Pierwszy raz używałam tych woreczków, no i raz dałam za mało, raz za dużo. I widziałam na YouTubie u takiej dziewczyny właśnie tutorial i go chciałam zrobić. Jest jeszcze takie.
No i tak to wygląda. Teraz mamy najnowsze squishy. Mleczko do twarzy Fluff waniliowe. Bardzo fajnie się ściska, używałam do niego nowej waty i bardzo fajnie mi wyszedł. Teraz też będzie kolekcja, mała, ale będzie. Crumble Cookies. Jeszcze dorobię je, ale tak. To jest takie za mało taśmy i za mało waty. To było takie na szybko squishy. Tutaj to drugie Crumble Cookies jest taką truskawkową polewą i z czekoladową polewą. I to pierwsze ciastko Crumble Cookies jest ciemne, ma sos taki, zapomniałam, jak się <laughs> nazywało, a miętowy, miętowy. I czekoladową też taką polewę i posypkę. Bardzo fajnie się zgniatają, no poza trochę tym, bo on był na szybko. Piszcie w komentarzach, jakie następne squishy mogę zrobić, albo do poprzedniego filmu, jakie saszetki mam otworzyć. I teraz squishy, które mi nie wyszło, ale byłam z niego bardzo zadowolona. Stanley. Nawet go nie dokończyłam, ale tu jest za mało waty, tu jest zaś za dużo. No źle wyszedł, ale byłam z niego bardzo dumna. Teraz mamy arbuza robionego w 5 minut, więc słaby jest i ma mało waty. Zostało nam już mało squishy i są te mniejsze. Tutaj mam torcik. Ja go robiłam chyba z okazji 80 subskrypcji na YouTubie. Jest taki. Wyszedł dobrze. Świętowałam wtedy, więc jest super. Zostały nam trzy ostatnie squishy i mój pierwszy squishy kaktus. Nie wiedziałam, że wyjdzie taki mały. I spytacie się, gdzie jest lód. Jest tutaj. Strasznie go nie widać, ale wyszedł ładnie i robiłam nawet taki kod kreskowy. Ale wyszło ładnie. Zostały nam dwa ostatnie squishy. To squishy zrobiłam, bo chciałam zrobić squishy, ale nie wiedziałam jakie. Więc zrobiłam taką poduszkę. Nie wiem, co to jest sama. No ale jest bardzo przyjemne, fajnie się zgniata, więc wyszło mi.
I ostatnie squishy na dziś. Ta bułapka. Taka mała, fajnie się zgniata i dobrze mi wyszła. To moje pudełko z wszystkimi squishy. Na dziś to już tyle, a ja zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału i dawania lajków. Pa!